Dzień dobry, witam serdecznie. Znajdujemy się w Pyrzycach na placu dealera marki Hardi firmy Agrolex Pyrzyce. Mam dzisiaj dla Państwa do zaprezentowania i do zaoferowania bardzo ciekawy egzemplarz. Opryskiwacz Hardi EVO 3 z 2024 roku. Maszyna wyposażona w belkę z systemem Twin ze wsparciem oprysku powietrzem o szerokości 36 metrów. Jeżeli chodzi o poziomowanie belki, mamy system Autoterrain z 5 czujnikami, z możliwością wykonywania jaskółki. Jeżeli chodzi o cyrkulację cieczy, mamy tutaj do czynienia z systemem Hardi Auto Select Duo z możliwością przełączania dysz w trakcie jazdy. Opryskiwacz samojezdny wyposażony w prowadzenie równoległe i w pełną automatykę sterowania sekcjami z cyrkulacją cieczy Auto Select Duo. Jeżeli ktoś jest zainteresowany poznaniem szczegółów specyfikacji tego opryskiwacza, zapraszamy do kontaktu, a kontakt znajdą Państwo w opisie pod tym filmem.